Błyskawicznie szybki niemiecki myśliwiec, którego bali się wszyscy. Latem 1941 roku brytyjskie niebo, dotąd pełne dumnych sylwetek Spitfire'ów i Hurricane'ów, nagle zamieniło się w arenę paniki i zdumienia. W sztabach Royal Air Force nikt nie potrafił zrozumieć, co dzieje się nad kanałem La Manche. Doświadczeni piloci, którzy jeszcze wczoraj śmiali się z niemieckich prób stworzenia konkurenta dla Spitfire'a, dziś wracali z misji bladzi jak kreda, trzymając drżące dłonie na przepoconych hełmach. Coś nowego pojawiło się w powietrzu. Coś, co latało szybciej, ostrzej i skuteczniej niż wszystko, co alianci kiedykolwiek widzieli. Pierwsze raporty mówiły o niezidentyfikowanym myśliwcu z silnikiem gwiazdowym, który w kilka minut rozbijał całe formacje RAF-u. Sztabowcy w Londynie sądzili, że to pewnie francuskie Cartisi Mohawk, zdobyte po kapitulacji Francji i używane przez Niemców w nowych malowaniach. Jednak wkrótce okazało się, że to coś zupełnie innego. Nawet najnowsze wersje Spitfire'a Mark V nie miały z tym przeciwnikiem najmniejszych szans. W ciągu kilku tygodni straty RAF-u wzrosły dramatycznie, a nad kanałem po raz pierwszy od czasów bitwy o Anglię znów zapanował strach. Brytyjscy piloci nazywali go diabłem z Bremy. Inni mówili o latającym potworze, który potrafił pojawić się znikąd, oddać krótką serię i zniknąć w chmurach, zanim ktokolwiek zdążył odpowiedzieć ogniem. Z meldunków wynikało, że niemiecka maszyna potrafiła skręcać pod niemożliwymi kątami, nabierać wysokości w tempie, które przeczyło zdrowemu rozsądkowi i przeżyć trafienia, po których każdy inny myśliwiec zamieniałby się w płonący wrak. Dowództwo RAF-u początkowo traktowało te raporty z dystansem. Przecież każdy przegrany pilot potrafi opowiedzieć bajkę o cudownej maszynie przeciwnika, by usprawiedliwić własną porażkę. Ale kiedy zaczęły ginąć całe eskadry, kiedy nawet asy z doświadczeniem z bitwy o Anglię nie wracały z misji, sytuacja przestała być żartem. Nowy niemiecki samolot był faktem. Z frontowych baz przychodziły meldunki, że nowy myśliwiec ma gruby, krótki nos i zdaje się korzystać z potężnego silnika gwiazdowego, co wydawało się absurdem. Inżynierowie alianccy wiedzieli przecież, że taki układ generuje zbyt duży opór, by sprawdzić się w nowoczesnym myśliwcu. Ale Niemcy najwyraźniej znaleźli sposób, by złamać tę zasadę. Ich nowa maszyna nie tylko nie była wolniejsza, była piekielnie szybka. Z każdym dniem coraz więcej pilotów RAF-u odmawiało latania nad Francją. Po kilku nieudanych próbach przechwycenia nowego myśliwca w dowództwie zapanowała konsternacja. W raportach pojawiło się jedno powtarzające się zdanie. Nie da się go dogonić, nie da się przed nim uciec.
W bazach wzdłuż południowego wybrzeża Anglii inżynierowie z drżącymi rękami rozkładali mapy i analizowali trasy lotów. Próbując zrozumieć, czym był ten nowy samolot, porównywali prędkości, kąty wznoszenia, dźwięki silników. Niektórzy sądzili, że Niemcy skonstruowali hybrydę. Może coś na kształt nowego Messerschmitta z innym silnikiem. Ale wkrótce nikt już nie miał wątpliwości. Niemieckie lotnictwo wprowadziło do walki zupełnie nową klasę myśliwca. Na lotnisku Biggin Hill major Robert Stanford Tuck a z bitwy o Anglię przyglądał się wrakowi zestrzelonego Spitfire'a swojego przyjaciela. Jego słowa zapisane później w pamiętniku brzmiały krótko. To nie był BF-109, to było coś gorszego. Coś, czego nie mogliśmy nawet zobaczyć, dopóki nie było za późno. Pierwsze starcia pokazały brutalną prawdę. Nowy niemiecki myśliwiec potrafił wymanewrować Spitfire'a na każdym poziomie, a do tego jego uzbrojenie siało zniszczenie. Cztery działka kalibru 20 mm potrafiły w ciągu sekundy zmienić aliancki samolot w płonący wrak. W Londynie rozpoczęła się gorączkowa analiza. Tajne laboratoria Royal Aircraft Establishment w Farnborough próbowały zrekonstruować możliwą konstrukcję nowego myśliwca na podstawie raportów pilotów. Przypuszczano, że może to być rozwinięcie projektu Heinkla lub nawet nowy Messerschmitt, ale nie pasowały żadne dane. Kiedy jeden z raportów wywiadu potwierdził, że w niemieckich dokumentach pojawia się tajemnicze oznaczenie Focke-Wulf 90, w brytyjskich sztabach zapanowała cisza. Nazwa brzmiała znajomo, ale nikt nie wierzył, by firma Focke-Wulf, dotąd raczej drugoplanowy gracz, mogła stworzyć coś lepszego niż Messerschmitt. Kilka dni później nad kanałem doszło do starcia, które ostatecznie potwierdziło obawy aliantów. Eskadra Spitfire'ów dowodzona przez doświadczonego Johna Crossleya została zaatakowana przez grupę niemieckich myśliwców. W ciągu 3 minut z 7 samolotów wróciły 2. Ci, którzy przeżyli, mówili o pocisku z gwiazdowym silnikiem, który wznosił się jak rakieta i znikał z pola widzenia w kilka sekund. Od tego momentu brytyjskie gazety zaczęły pisać o nowym, niemieckim cudzie techniki. Plotki o tajemniczym myśliwcu błyskawicznie obiegły całą Europę. Francuski ruch oporu przesyłał do Londynu niejasne szkice i zdjęcia zrobione z ukrycia. Na jednym z nich wyraźnie widać było szerokie podwozie i potężny silnik w krótkim kadłubie. Wreszcie nadeszło potwierdzenie. Niemiecka prasa w typowy dla siebie sposób ogłosiła, że niemieckie lotnictwo dysponuje nowym, rewolucyjnym myśliwcem frontowym.
Nazwano go Focke-Wulfem 190. Brytyjscy dowódcy zdali sobie sprawę, że to nie jest chwilowe zagrożenie. W ciągu kilku tygodni nowa maszyna dosłownie zmieniła układ sił w powietrzu. Spitfire'y, jeszcze niedawno uważane za najlepsze myśliwce świata, nagle zaczęły przegrywać. W jednej z bitew pod kanałem młody pilot RAF-u, porucznik David Haskins, nadał przez radio ostatnie słowa, zanim jego samolot zniknął z radarów. On jest za mną. To coś nie z tej ziemi. Po czym sygnał urwał się. W bazach niemieckiego lotnictwa panowała euforia. Niemieccy piloci wreszcie otrzymali samolot, który nie tylko dorównywał, ale przewyższał Spitfire'a. Wśród nich pojawiło się nowe słowo – Butcher Bird, rzeźnicki ptak. Brytyjczycy nie mieli pojęcia, jak go powstrzymać. Wydawało się, że każdy nowy model Spitfire'a jest już przestarzały w chwili startu. Tymczasem Focke-Wulf wchodził do służby w coraz większej liczbie eskadr, a jego reputacja rosła z każdym dniem. W gabinecie szefa brytyjskiego lotnictwa zapadła decyzja. Musimy zdobyć jeden z tych samolotów. Nieważne jak. Bez tego jesteśmy ślepi. Nie wiedzieli jednak, że Focke-Wulf 190 był dopiero początkiem nowej filozofii niemieckiego lotnictwa. Filozofii, którą stworzył człowiek, którego nazwisko wkrótce stało się legendą. Kurt Tank. Gdy nazwisko Kurta Tanka po raz pierwszy pojawiło się w brytyjskich raportach wywiadowczych, niewielu oficerów wiedziało, kim był ten człowiek. W Londynie mówiono o nim jako o inżynierze z drugiego szeregu, który przez lata stał w cieniu słynnych konstruktorów niemieckiego lotnictwa. Jednak w rzeczywistości Tank był człowiekiem o wyjątkowym umyśle. Nie tyle marzycielem, co żołnierzem, który wiedział, że wojna nie wybacza słabości. Urodzony na Pomorzu, w rodzinie nauczyciela, od młodości fascynował się maszynami, które potrafiły wznieść się ponad ziemię. W czasie Wielkiej Wojny służył w kawalerii, a później w piechocie. To doświadczenie na zawsze ukształtowało jego sposób myślenia. Gdy inni projektanci widzieli w samolocie tylko prędkość, Tank widział przede wszystkim przetrwanie. Dla niego maszyna bojowa musiała być jak koń frontowy, wytrzymała, lojalna i zdolna do powrotu, nawet jeśli jest ranna. W 1934 roku niemieckie Ministerstwo Lotnictwa ogłosiło konkurs na nowy myśliwiec, który miał otworzyć nową erę w lotnictwie III Rzeszy. Do rywalizacji stanęły cztery firmy: Arado, Heinkel, Messerschmitt i Focke-Wulf. Kurt Tank wystawił swój projekt FW-159, smukły, z parasolowym skrzydłem i nowoczesnym podwoziem. Jednak gdy przyszedł czas prób, jego konstrukcja została zmiażdżona przez Messerschmitta Bf-109, który okazał się szybszy, lżejszy i bardziej zwrotny.
Dla wielu porażka byłaby końcem kariery, ale nie dla Kurta Tanka. Wrócił do swojego biura w Bremie, zamknął się z zespołem konstruktorów i powiedział: jeśli Messerschmitt zbudował konia wyścigowego, my zbudujemy konia wojennego. W ciągu następnych miesięcy Focke-Wulf stał się kuźnią pomysłów. Tank obserwował frontowe zdjęcia, analizował błędy pilotów i notował każdy szczegół, który mógł dać przewagę. Zrozumiał, że pilot w wojnie totalnej nie potrzebuje maszyny delikatnej i podatnej na awarię, lecz samolotu, który przetrwa uderzenie, będzie łatwy w naprawie i nie zawiedzie nawet na błotnistym, prowizorycznym lotnisku. Najśmielszą decyzją, jaką podjął, było odrzucenie dogmatu niemieckiego przemysłu lotniczego, wyboru silnika rzędowego. Tank chciał silnika gwiazdowego, choć wszyscy wokół twierdzili, że to szaleństwo. W Europie uważano, że takie jednostki napędowe są zbyt duże, zbyt ciężkie i stawiają zbyt duży opór. Jednak Tank wiedział, że amerykańskie myśliwce marynarki, jak Grumman Wildcat, dowiodły już ich niezawodności. W wojnie, w której każdy lot mógł skończyć się trafieniem, liczyła się właśnie ta niezawodność. Pierwszym wyborem był silnik BMW 139, 14-cylindrowy kolos, który obiecywał ogromną moc, ale w praktyce dostarczył tylko kłopoty. Przegrzewał się, miał problemy z chłodzeniem i często gasł w powietrzu. Dla Tanka była to jednak lekcja, nie porażka. Gdy BMW opracowało nowszą jednostkę, model 801, Tank natychmiast zamówił ją do testów. Wraz z silnikiem pojawił się genialny pomysł, który odmienił sposób chłodzenia silników gwiazdowych. Niemieccy inżynierowie z BMW zaprojektowali pierścieniowy, olejowy radiator umieszczony tuż za śmigłem. Ciepłe powietrze odprowadzane było przez wąską szczelinę między kadłubem a metalowym pierścieniem, co tworzyło efekt ssania i zapewniało równomierne chłodzenie. Kurt Tank wykorzystał ten pomysł i zintegrował go z aerodynamicznym kadłubem. Dzięki temu jego samolot zyskał zarówno moc, jak i opływowy kształt, którego nikt nie spodziewał się po silniku gwiazdowym. Jednocześnie Tank postawił na prostotę. Wiedział, że w warunkach wojennych pilot nie może tracić czasu na skomplikowane procedury. Dlatego chciał, by jego maszyna była łatwa w obsłudze i szybka w przygotowaniu do lotu. Zamiast hydrauliki wprowadził system elektryczny. Od podwozia po sterowanie uzbrojeniem. Dzięki temu pilot mógł jednym przyciskiem wypuścić podwozie, nie ryzykując awarii cieczy hydraulicznej po trafieniu. Ale prawdziwą rewolucją był system sterowania. W większości myśliwców używano stalowych linek i bloczków, które z czasem rozciągały się i traciły precyzję.
Tank zlecił swoim inżynierom opracowanie całkowicie sztywnego systemu popychaczy, który reagował błyskawicznie bez luzu. W połączeniu z precyzyjnie wyważonymi lotkami dawało to wrażenie, że samolot czyta myśli pilota. Gdy w 1939 roku prototyp FW 190 po raz pierwszy oderwał się od pasa startowego, obserwatorzy zamilkli. Smukły, krótki kadłub, potężne śmigło i charakterystyczny dźwięk silnika BMW tworzyły obraz maszyny, która nie przypominała niczego, co wcześniej wznosiło się w niemieckim niebie. Tank stał na płycie lotniska z dłońmi w kieszeniach, spokojny, jakby wiedział, że właśnie stało się coś wielkiego. Pierwszy lot ujawnił jednak, że silnik wciąż ma problemy z przegrzewaniem. Temperatura rosła błyskawicznie, a kabina pilotów zamieniała się w piekarnik. Prototyp musiał lądować awaryjnie. W innych czasach projekt zostałby skasowany, ale Tank był uparty. Udoskonalił system chłodzenia, zmienił kształt osłony silnika i dodał wentylator napędzany przekładnią, który wymuszał przepływ powietrza nawet przy niskich prędkościach. Gdy w kolejnym teście temperatura pozostała stabilna, Tank uśmiechnął się po raz pierwszy od miesięcy. Wiedział, że przekroczył granicę, której nikt inny nie potrafił. W następnych miesiącach jego zespół dopracował każdy detal. Szerokie podwozie pozwalało startować nawet z błotnistych, prowizorycznych pasów, co czyniło FW-190 idealnym myśliwcem frontowym. W testach lądowań inżynierowie dopuszczali prędkość opadania 5 metrów na sekundę, dwukrotnie większą niż w Messerschmitcie. Tank chciał, by jego maszyna przetrwała uderzenie, które zniszczyłoby inne samoloty. Kiedy pokazano go dowódcom niemieckiego lotnictwa, reakcja była mieszana. Niektórzy twierdzili, że zbyt ciężki, że nie ma sensu wprowadzać nowego typu, skoro BF-109 świetnie się sprawdza. Ale gdy piloci testowi zaczęli latać, ich raporty mówiły same za siebie. Maszyna była szybka, niezwykle zwrotna i przede wszystkim bezpieczna. Tank zrozumiał, że stworzył coś więcej niż tylko nowy myśliwiec. Stworzył symbol niemieckiego podejścia do wojny, bezlitosnej efektywności połączonej z techniczną perfekcją. Jesienią 1940 roku pierwsze egzemplarze Focke-Wulfa 190 trafiły do jednostek bojowych. Piloci początkowo nie ufali nowej konstrukcji, ale już po kilku lotach zaczęli mówić o niej z zachwytem. Samolot reagował błyskawicznie, miał potężne uzbrojenie i wybaczał błędy. Jeden z pilotów, porucznik Walter Nowotny, napisał w raporcie: „To nie jest samolot. To instynkt, czuję, że wystarczy pomyśleć, a on już skręca”.
Nadchodzące miesiące miały pokazać, że jego słowa nie były przesadą. Focke-Wulf 190 był gotów wyruszyć na front, a świat miał wkrótce poznać, jak wygląda prawdziwa niemiecka błyskawica. Na początku 1942 roku nad Europą Zachodnią unosił się ciężki, metaliczny zapach wojny. Każdego dnia niebo nad kanałem La Manche przecinały dziesiątki smug kondensacyjnych, ślady bitew, które trwały tylko kilka minut, ale decydowały o losach całych miast. Niemieckie lotnictwo wciąż dominowało w powietrzu, lecz jego siły zaczynały się wyczerpywać. Messerschmitty Bf-109, dotąd dumni zwycięzcy bitwy o Anglię, zaczynały tracić przewagę. Ich silniki pracowały na granicy możliwości, a konstrukcja zaprojektowana jeszcze przed wojną nie nadążała za rosnącymi wymaganiami nowoczesnego pola walki. Właśnie wtedy na scenę wkroczył Focke-Wulf 190. Jego debiut bojowy nie był zapowiedziany fanfarami ani wielkimi hasłami propagandy. W jednej chwili po prostu się pojawił, jakby narodził się z dymu bitew i wiatru znad kanału. Pierwsze maszyny trafiły do jednostek Jagdgeschwader Schlageter oraz Jagdgeschwader Richthofen, dwóch elitarnych grup myśliwskich niemieckiego lotnictwa. Ich piloci, doświadczeni w walkach nad Anglią, początkowo patrzyli z niedowierzaniem na nową konstrukcję. Była szersza, cięższa i miała ten dziwny, okrągły silnik gwiazdowy, który wydawał się bardziej odpowiedni do bombowców niż do myśliwców. Ale już po pierwszych lotach testowych wszelkie wątpliwości zniknęły. FW-190 startował z krótkiego pasa z taką łatwością, że nawet w deszczowy dzień potrafił oderwać się od ziemi po zaledwie 200 metrach. Jego reakcja na stery była natychmiastowa, a potężny silnik BMW 801 zamieniał każde dotknięcie przepustnicy w gwałtowne przyspieszenie. Tank zbudował maszynę, która nie potrzebowała delikatnego traktowania. Była jak stalowy zwierz, który rwał się do walki. Pierwsze starcie nastąpiło pod koniec sierpnia. Nad kanałem La Manche eskadra FW-190 natknęła się na formację brytyjskich Spitfire'ów Mark V. Niemcy zaskoczyli przeciwnika, atakując z przewagi wysokości. Gdy brytyjscy piloci próbowali się wspiąć, nowe myśliwce opadły z nieba jak ostrza noży. W ciągu 4 minut 4 Spitfire'y zostały zestrzelone, a reszta uciekła w kierunku Anglii. Niemieccy piloci wrócili na lotnisko w Abbeville z pierwszymi zwycięstwami, a ich meldunki brzmiały jak hymn. Maszyna doskonała. Nie ma sobie równych.
Wkrótce FW-190 zaczął pojawiać się wszędzie, od okupowanej Francji po wybrzeża Holandii. Jego osiągi budziły niedowierzanie. Prędkość maksymalna przekraczała 650 km na godzinę, a wznoszenie było tak gwałtowne, że pilotom zatykało uszy. W porównaniu z Messerschmittem nowy myśliwiec był bardziej stabilny, lepiej uzbrojony i niezwykle odporny na uszkodzenia. W jednostkach niemieckiego lotnictwa szybko zaczęto mówić, że Focke-Wulf to nie samolot, a stalowy żołnierz. Potrafił wrócić z misji z przestrzelonymi skrzydłami, z połową ogona, z dziurami po kulach w kabinie i mimo to siadał na pasie, jakby nic się nie stało. Dzięki swej konstrukcji FW-190 nadawał się nie tylko do walki w powietrzu, ale również do uderzeń na cele naziemne. Tank przewidział to już w fazie projektu. Z łatwością można było przekształcić myśliwiec w lekki bombowiec, montując pod skrzydłami bomby lub rakiety. Ta wszechstronność sprawiła, że dowództwo niemieckiego lotnictwa zaczęło traktować go jako idealne narzędzie do każdej misji. Od eskorty po niszczenie konwojów. Jedną z najbardziej spektakularnych akcji była operacja nad Dieppe w sierpniu 1942 roku. Alianci planowali szybki desant, który miał przetestować niemiecką obronę wybrzeża. Brytyjskie i kanadyjskie jednostki wylądowały o świcie, wspierane przez flotę i setki samolotów RAF-u. Niemcy zareagowali błyskawicznie. Z baz we Francji wystartowały dziesiątki FW-190, które ruszyły na południe niczym stado drapieżnych ptaków. Kiedy dotarły nad Dieppe, nad plażami unosił się chaos, dym, wybuchy, wrzask ludzi. Wtedy Focke-Wulfy uderzyły. Lecąc nisko nad wodą, ostrzeliwały alianckie barki desantowe, bombardowały stanowiska artylerii i z chirurgiczną precyzją niszczyły wszystko, co poruszało się po plaży. Ich skuteczność była przerażająca. W ciągu jednego dnia zniszczono dziesiątki samolotów RAF-u i dziesiątki okrętów pomocniczych. Straty Niemców były minimalne. Po tym dniu nawet sceptycy z niemieckiego lotnictwa wojskowego musieli przyznać, że FW-190 stał się ich nową dumą. Generał Adolf Galland, dowódca niemieckich myśliwców, stwierdził wprost: to najlepszy myśliwiec, jaki kiedykolwiek stworzyliśmy. Gdybyśmy mieli go wcześniej, wojna wyglądałaby inaczej. Brytyjczycy byli w szoku. Ich dotychczasowa taktyka walk powietrznych przestała działać. Spitfire'y nie mogły wznosić się tak szybko jak Focke-Wulfy, a w nurkowaniu Niemcy mieli zdecydowaną przewagę. Piloci RAF-u próbowali wszystkiego: formacji obronnych, szybkich skrętów, ataków od słońca. Ale FW-190 był zawsze o krok przed nimi. W raportach alianckich pojawiły się dramatyczne sformułowania. Niemiecka maszyna dominuje w każdej sytuacji. Potrzebujemy natychmiast nowego modelu, inaczej przegramy niebo.
Na lotniskach niemieckiego lotnictwa panował entuzjazm. Mechanicy zakochali się w prostocie nowej konstrukcji. Dostęp do silnika był łatwy, wymiana części szybka, a obsługa zajmowała o połowę mniej czasu niż przy Messerschmittach. Piloci żartowali, że Focke-Wulf jest jak pies. Zawsze wróci do domu, nawet jeśli dostanie kilka ran. Sukcesy FW 190 rosły lawinowo. Atakowały alianckie konwoje, lotniska, porty i fabryki. Ich niskie przeloty nad kanałem były tak szybkie, że brytyjskie radary często w ogóle ich nie wykrywały. Samoloty pojawiały się nagle, zrzucały bomby i znikały, zanim ktokolwiek zdążył zareagować. Z czasem niemieccy piloci zaczęli traktować Focke-Wulfa jak partnera, nie narzędzie. Wielu nadawało swoim maszynom imiona, malowało na kadłubach osobiste symbole – wilki, błyskawice, nawet kobiece sylwetki. Wśród nich narodziło się przekonanie, że ten samolot ma duszę. Tank obserwował to wszystko z dystansu, ale w głębi serca czuł dumę. Wiedział, że jego koń frontowy spełnił misję. Stworzył maszynę, która pozwoliła niemieckim pilotom odzyskać poczucie siły. Jednak jego dzieło miało dopiero pokazać pełnię możliwości. Wkrótce alianci rozpoczęli desperackie próby zdobycia jednego z FW-190 w całości. Nie wiedzieli jeszcze, że los sam im go dostarczy. Przypadkiem, dzięki błędowi jednego niemieckiego pilota, który pomylił kierunek i wylądował w samym sercu Anglii. Wiosną 1942 roku brytyjski wywiad działał w stanie desperacji. Każdy lot Focke-Wulfa 190 kończył się dla RAF-u stratami, a mimo wielu prób nikt wciąż nie wiedział, jak ta maszyna potrafiła być tak szybka, zwrotna i odporna. Próby zbliżenia się do niej kończyły się fiaskiem. Nikt nie mógł nawet zrobić wyraźnego zdjęcia, bo Focke-Wulf znikał z nieba, zanim kamery zdążyły ustawić ostrość. Brytyjskie dowództwo opracowało plan, który wydawał się nierealny nawet dla komandosów SAS. Przeprowadzić nocny rajd na jedno z lotnisk we Francji, odnaleźć zaparkowany egzemplarz FW 190 i ukraść go w całości. Plan nazwano Operation Air Thief, ale zanim zdążono go zatwierdzić, los sam zadrwił z obu stron frontu. W pewne czerwcowe popołudnie niemiecki pilot, oberleutnant Armin Faber, wracał z misji nad kanałem. Dowodził grupą, która zestrzeliła kilka Spitfire'ów i był przekonany, że zmierza w kierunku swojej bazy we Francji. Słońce odbijało się od tafli morza, horyzont zlewał się z chmurami, a zmęczony pilot przez pomyłkę obrał kurs na zachód, nie na wschód. Gdy dotarł nad zielone pola, uznał, że widzi wybrzeże Bretanii. W rzeczywistości znajdował się nad Walią.
Na ziemi na lotnisku Pembrey w hrabstwie Carmarthenshire technicy RAF-u zauważyli na horyzoncie niemiecki samolot. Alarm podniesiono natychmiast, ale zamiast ataku wydarzyło się coś niewiarygodnego. Faber zniżył lot, wypuścił podwozie i elegancko wylądował na pasie startowym, nieświadomy, że właśnie wchodzi na terytorium wroga. Zaskoczeni żołnierze otoczyli maszynę, a niemiecki pilot, zanim zrozumiał, co się stało, podniósł ręce. Brytyjczycy nie wierzyli własnym oczom. Przed nimi stał nienaruszony Focke-Wulf 190 A3, maszyna, o której mówiono, że jest niemożliwa do zdobycia. Po krótkim przesłuchaniu Fabera odesłano pod strażą, a samolot natychmiast przetransportowano do ośrodka badawczego w Farnborough. Inżynierowie RAF-u rozebrali go z nabożną ostrożnością, jak archeolodzy odkrywający relikt z innego świata. Z każdym zdjętym panelem ich zdumienie rosło. Układ silnika gwiazdowego był zupełnie inny niż w znanych konstrukcjach. Radiator oleju ukryty w pierścieniu za śmigłem działał jak odwrócony komin, który zasysał powietrze z przodu i chłodził całą jednostkę napędową. Dzięki temu Focke-Wulf łączył potęgę silnika gwiazdowego z aerodynamiką myśliwca. Jeszcze większe wrażenie zrobiło wnętrze kabiny. Wszystkie przełączniki były elektryczne, zgrupowane logicznie, a mechanizm wypuszczania podwozia działał przyciskiem, nie dźwignią. Dla pilotów RAF-u było to objawienie. Niemcy wyprzedzili ich o kilka lat w ergonomii i niezawodności. Testy w locie rozpoczęły się niemal natychmiast. Pilot doświadczalny Eric Brown, jeden z najlepszych lotników brytyjskich, wsiadł do zdobytej maszyny i już po kilku minutach lotu przyznał, że Focke-Wulf jest prawdziwym arcydziełem. W raporcie napisał: żaden z naszych myśliwców nie potrafi utrzymać z nim równowagi w locie nurkowym. Spitfire traci kontrolę, a ta maszyna wciąż przyspiesza. Analiza wyników spowodowała w brytyjskim przemyśle lotniczym lawinę zmian. Projektanci Hawker Typhoona i nowej wersji Spitfire'a otrzymali rozkaz natychmiastowego wdrożenia rozwiązań inspirowanych niemiecką konstrukcją. Tak powstał Spitfire Mark IX, wyposażony w nowy silnik Merlin 61 z dwuetapowym doładowaniem. Bezpośrednią odpowiedź na niemieckiego przeciwnika. Odkrycie systemu chłodzenia Focke-Wulfa okazało się rewolucyjne także dla przyszłych projektów Hawker Tempest II, gdzie podobny układ zastosowano w brytyjskiej wersji silnika gwiazdowego. Alianci wreszcie zrozumieli, że Niemcy nie wygrywali prędkością, lecz inżynierskim sprytem. W Londynie wiadomość o zdobyciu Focke-Wulfa utrzymywano w tajemnicy przez wiele tygodni. Oficjalnie nie istniał, by Niemcy nie dowiedzieli się, że ich najcenniejsza maszyna została zdemaskowana. Faber, przesłuchiwany przez brytyjskich oficerów, twierdził, że popełnił prostą pomyłkę nawigacyjną, ale jego przypadek przeszedł do historii jako jeden z najbardziej niezwykłych błędów wojennych.
W rezultacie tego zdarzenia alianci odzyskali pewność siebie. Na niebie pojawiły się nowe Spitfire'y Mark IX, które po raz pierwszy mogły rywalizować z FW-190 jak równy z równym. Jednak Niemcy nie zamierzali oddać przewagi. Kurt Tank już przygotowywał kolejne wersje swojego myśliwca, cięższe, mocniejsze i jeszcze bardziej śmiercionośne. Rok 1944. Niebo nad Europą drżało od huku silników, a wojna wchodziła w swój najkrwawszy etap. Focke-Wulf 190, niegdyś duma niemieckiego lotnictwa, teraz walczył o przetrwanie. Wciąż był śmiercionośny, zwłaszcza w rękach doświadczonych pilotów, lecz alianckie formacje rosły z każdym tygodniem, a bombardowania zamieniały niemieckie miasta w morze ognia. Nowe wersje samolotu jak FW-190 F8 i D9 powstały z myślą o walce z ciężkimi bombowcami i osłonie konwojów. Tank wzmocnił konstrukcję, dodał większy zasięg i jeszcze potężniejsze uzbrojenie. Wersje Dora osiągały prędkość ponad 700 km na godzinę. Ale paliwa brakowało, a niebo należało już do aliantów. W czasie inwazji w Normandii FW-190 wciąż rzucały się do walki. Niemieckie eskadry startowały z lotnisk w Bretanii i atakowały alianckie kolumny z niskiego pułapu, ostrzeliwując ciężarówki i czołgi. W jednym dniu potrafiły zniszczyć dziesiątki pojazdów, lecz z każdej misji wracało coraz mniej maszyn. Zdarzało się, że z całego dywizjonu na lotnisko wracał tylko jeden pilot, często z przestrzelonym skrzydłem i dymiącym silnikiem. Pod koniec wojny niebo było pełne błysków i dymu. Nad zrujnowanymi miastami wciąż pojawiały się sylwetki Focke-Wulfów, które walczyły mimo beznadziei. Tank nazwał je kiedyś koniami frontowymi i rzeczywiście walczyły do końca, nie zważając na rozkazy ani strach. W kwietniu 1945 roku ostatnie FW-190 startowały już z polowych dróg, broniąc Berlina. Często bez amunicji, z ledwo działającym silnikiem, ruszały w powietrze tylko po to, by umrzeć godnie. Ich dźwięk był jak echo dawnej potęgi, która gasła wraz z nimi. A jednak w historii lotnictwa pozostały symbolem odwagi i geniuszu inżynierskiego, maszyną, której bali się wszyscy, błyskawicznym niemieckim myśliwcem, który przez chwilę naprawdę rządził niebem.